Cześć, jestem Khaki, witam w Gry Fabularne T V. Dzisiaj pokażę Wam e, nieco z mojego mieszkanka, e, tylko po to, abyście mogli dowiedzieć się, e, czego możecie spodziewać się, jeśli wybierzecie się na Khakon. Khakon, przypomnę, to była inicjatywa, którą robiłem już jakiś czas temu. Była pierwsza edycja, wyszło bardzo fajnie, teraz robię drugą edycję. Jest to mikrokonwent. Nie jest to konwent, nie jest to nawet mini konwent, jest to mikrokonwent, ponieważ zapraszam do niego, do siebie, do domu, naście osób, z którymi przez dwa dni mogę sobie grać do woli. Jest tutaj możliwość nocowania, jest możliwość wyżywienia, no ale przede wszystkim grania, grania w gry fabularne i w planszówki. Chyba to będzie jedna i jedyna, ale myślę, że wystarczająca atrakcja na, na Khakonie. Może zaczniemy od głównego pomieszczenia, w którym obecnie się znajdujemy. Jak widzicie, teraz za mną widzicie kanapy. To właśnie jest miejsce, gdzie będziemy grać w stylu kanapowym, czyli odchyleni do tyłu, będziemy wczuwać się w postacie. Kanapy są bardzo wygodne, mamy stolik, na którym można ewentualnie rzucać, rzucać kośćmi. Z drugiej strony z kolei mamy stół, czyli będzie można grać w tabletop R P G, czyli takie, które jest nastawione bardziej na granie przy stole. Jeśli planszówkowicze nie zajmą nam tego miejsca, to będziemy mogli sobie tutaj pograć na przykład w trzecią edycję Warhammera. E, mówię o trzeciej edycji, ponieważ trzecia edycja wręcz wymaga, wymaga stołu, bo ma dość dużo żetonów i e, jeśli z nich nie skorzystamy, to tak naprawdę możemy grać w jakąkolwiek inną grę. Natomiast e, granie w e, Warhammera bardziej polega na tym, żeby z tych właśnie żetoników e, korzystać. E, jest bardzo ładna pogoda, dlatego to słońce trochę nas razi. Teraz za mną jest kuchnia, jest lodóweczka, tak więc wszystkie osoby, które będą chciały skorzystać z kuchni, przywieźć, nie wiem, worek ziemniaków, obrać je i, i zrobić nam pire, to nie będzie takiego problemu. Kto wie, może nawet będziemy robić sobie sajgonki albo sushi, w którym, w którym ja się specjalizuję. Uwielbiam, uwielbiam sushi. Jak widzicie, jest tutaj dosyć przestrzeni, jest dość dużo, tak więc i spokojnie myślę, że większość z nas się tutaj zmieści. Myślę, że w samym tym pokoju zmieści się dziesięć dwanaście osób i tak też było poprzednio. Byłem na to przygotowany, teraz jestem przygotowany na nieco więcej osób. Teraz poprowadzę Was korytarzem do pomieszczenia, które nazywam Królestwem Tzeentcha. To było Khorna, ponieważ tam mamy kuchnię, w której odbywają się krwawe rytuały. Tutaj mamy Tzeentcha, ponieważ Tzeentch jest bogiem magii. Tu się odbywa cała magia związana z e, grami fabularnymi T V. E, jest tutaj moja mapa, jest moje krzesełko, jest mój komp, na którym montuję wszystkie, wszystkie te materiały i również ten materiał będę montować na tym komputerze. E, mój pokoik jest o wiele mniejszy, ale przynajmniej ma bardzo ładny widok. Mam nadzieję, że światło pozwala na to. Tak, piękna, piękna, mroźna pogoda. Mam nadzieję, że do Sylwestra również będziemy mieli równie piękną pogodę. W moim pokoju również znajduje się magazyn rzeczy. Gdzieś trzeba trzymać narzędzia, śrubokręty, młotki, dlatego też one są właśnie tutaj na tej mojej półeczce. Tuż obok wszystkich podręczników, jakie posiadam. Tak naprawdę sekcja z podręcznikami zaczyna się tu, kończy się tu, tak więc tak naprawdę <laughs> mam ich tylko kilka. Ta półka nie ugina się od, od podręczników. Również w tym pokoju trzymam wszystkie planszówki, w które będzie można zagrać. Oprócz tych podręczników są również i planszówki, oto i one. Jest ich na razie kilka, aczkolwiek myślę, że urozmaicę tą, tą listę, no, znajomi podejrzewam, że, że przyniosą. Nie wiem, jak to traktować. Fantasy Warhammer Roleplay, Warhammer Fantasy Roleplay, o, tu jest nazwa. Myślę, że jest to coś pomiędzy planszówką a R P G-iem, ale za to bardzo, bardzo dobrze zrealizowanym. No i oczywiście Twilight Imperium. Jeśli nie widzieliście wcześniej filmiku, to poszukajcie sobie u mnie na blogu filmik z Twilight Imperium. Świetna gra, świetna gra planszowa. Myślę, że Khakon jest ideal-, idealną okazją do tego, aby sobie zagrać, ponieważ na Khakonie będziemy mieli bardzo dużo czasu, a ta gra wymaga dużo czasu. Ja mam takie powiedzenie, e, dobre rzeczy wymagają czasu. Dużo czasu. E, no i również, co jest istotne, mam tutaj, e, mam kogo przenocować na, na jednym łóżku, albo również na materacu, tak więc kilka osób, które tutaj przyjedzie i będzie nocować, będzie miało dostęp do, e, do czegoś miękkiego, <laughs> żeby można się było na nim położyć. E, tutaj e, dwa pomieszczenia, pierwsze i drugie, które nazywam Królestwem Nurgla, ponieważ tu załatwiamy sobie swoje brudne, brudne interesy. Tak więc można się i, i załatwić, i wykąpać. Nie ma, nie będzie z tym żadnego problemu. Woda jest ciepła. Weźcie ze sobą jedynie szczoteczkę do zębów oraz ulubiony ręcznik. Jesteśmy w ostatnim pomieszczeniu.
Ostatnie, czyli oczywiście domena Slaanesha. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj trochę miejsca, mamy wygodne łóżeczko, mamy ponownie piękny widok, no i ponownie trochę mało miejsca, aczkolwiek na sesję R P G, gdzie pięć osób sobie spokojnie usiądzie tutaj w tym miejscu, częściowo na, na łóżku, będzie można sobie zagrać. Nieco więcej na temat Khakonu. Khakon, widać mnie? Widać. Khakon, e, mikrokonwent, e, naście osób, być może dwadzieścia. Myślę, że e, więcej nie będzie w stanie przyjechać. E, przypomnę datę, to jest pierwszy, drugi stycznia. E, zgodnie jest takie powiedzenie, przysłowie, jaki pierwszy stycznia, taki cały rok. E, dlatego też moja propozycja, aby pierwszego stycznia zacząć od gier fabularnych i gier planszowych, tak żeby móc wtedy grać przez, przez cały rok. Po co w ogóle organizuję Khakon? Po co taka inicjatywa, skoro, skoro jest mnóstwo konwentów, skoro mogę się z każdym umówić w każdej chwili na sesję? Z kilku powodów. Jest to kameralna impreza. Przyjeżdża tutaj, myślę, naście osób przyjedzie. Można poznać nowych ludzi, bardzo fajnych ludzi. Ja też postaram się ściągnąć tutaj te osoby, które, które znam i które, które uważam, że są świetne er pe gowo. Myślę, że będzie można u tych osób nauczyć się czegoś fajnego i czegoś nowego. Coś, na co nie ma czasu, nie ma, nie ma jakby zasobów na normalnych konwentach, żeby ze spokojem w kameralnej imprezie, w kameralnym towarzystwie pogadać i pograć. Ze spokojem, na luzie. To jest właśnie mój cel. To jest właśnie cel Khakonu, bez spinania się, po prostu przyjeżdżacie, chcecie grać, to sobie zagracie, jeśli nie chcecie sobie pograć, to sobie posiedzicie, posłuchacie. Myślę, że i tak będą osoby, z którymi będzie można sobie, sobie pogadać. Jest jeszcze jeden powód. Ja uwielbiam gry fabularne, lubię w nie grać, lubię i lubię poznawać nowych ludzi, lubię poznawać nowe sposoby grania, nowe, nowe style, nowych mistrzów gry. Jak tylko mam okazję zagrać u jakiegoś nowego mistrza gry, to z tego korzystam. Kolejny powód, no to to jest granie, intensywne granie. Na wielu konwentach jest cała masa różnych atrakcji, także człowiek nawet nie jest w stanie wszystkiego odwiedzić i wszędzie być. Tak więc na tą sesję y, często nie ma czasu. Ludzie często do konwentów podchodzą w ten sposób, że na konwencie nie przyjeżdża się po to, żeby grać, tylko po to, aby, no nie wiem, poznać nowych ludzi i właśnie z tych atrakcji skorzystać, pójść na prelekcję, nauczyć się czegoś nowego. A jeśli chodzi o granie, no to grasz yy, Grasz w swoim, w swoim gronie. Khakon jest właśnie możliwością zagrania sobie u innych. Jest taka możliwość również na, na innych konwentach. Stary Port na przykład był organizowany w, w tym roku. Natomiast no, był to konwent, był to duży konwent, było dużo mistrzów gry i dużo graczy i była duża organizacja i były zapisy. No i to oczywiście kosztowało. A Khakon? Khakon jest za darmo. Na Khakon możecie sobie przyjść, powiedzieć cześć, cześć Khaki, czy mogę wejść? A ja wtedy powiem jasne, spoko, wchodź, tylko wyczyść buty, bo mi, bo mi błoto naniesiesz. I to jest wszystko. Musicie zapłacić za swój transport i za swoje wyżywienie i ewentualnie piwko, jeśli chcecie sobie wypić. Natomiast wejście, granie, korzystanie, siedzenie i oddychanie powietrzem, które jest w tym, w tym domu, jest darmowe, jest za darmo. Cały konwent jest za darmo i nie dlatego, że mam jakąś dotację unijną, tylko dlatego, że po prostu nie ponoszę żadnych kosztów. Jedyne koszty, jakie ponoszę, to sprzątania. <laughs> Chociaż liczę na to, że ktoś może mi pomoże zmywać naczynia po, po Khakonie. A jeśli nie, no to no cóż, no sam pozmywam albo kupię papierowe talerzyki. No, w sumie jest to jakieś, jest to jakieś rozwiązanie. Za każdym razem, jak prowadziłem wywiad z kimś, kto organizował konwent, zadawałem mu jedno pytanie. Dlaczego akurat na twój konwent gracz czy, czy słuchacz tego bloga z jakiego powodu miałby przyjechać? No u mnie jest prosty. Jeśli lubisz gry fabularne, no to spodoba ci się na Khakonie, ponieważ będziemy tutaj dużo grać. Jeśli lubisz tego bloga i lubisz poznawać nowych ludzi, e, jeśli lubisz tego bloga i to oznacza, że lubisz się rozwijać, a to oznacza, że na Khakonie również świetnie spędzisz czas, bo no będą tu, tu nowi mistrzowie gry i nowi gracze. Myślę, że, że obserwując i grając, i bawiąc się, i ciesząc się z tego, że można sobie zagrać, możesz nauczyć się czegoś nowego, co sprawi, że, że twoje R P G będą, e, będą coraz lepsze i coraz fajniejsze i coraz więcej satysfakcji i radości będą, e, będą ci dawały.